Witam Was wszystkich na kanale Wiadro Racing Team. Z tej strony Piotr, twórcy tego kanału.
Daniel.
Widzimy się oczywiście na zawodach Time Attack na torze Racing Center Łódź na ulicy Wydawniczej 5 w Łodzi. Nie było nas już bardzo długo na tym torze, tak więc dzisiejszy wypad traktujemy jako trening. Będzie oczywiście między nami bardzo fajna rywalizacja. Mirek oczywiście walczy o swoje dobre pozycje w samej czołówce.
A ja z Piotrem jedziemy po prostu przeciwko sobie i sprawdzamy się jako bracia na torze i zobaczycie nasze wyniki później.
Tak, to też jest bardzo ważna kwestia tego, jak wypadamy po tej długiej przerwie na tle reszty zawodników. Tego dnia nie było jakoś dużo ludzi, było maksymalnie 18 zawodników razem z nami.
18 osób.
Tak więc jest tutaj też ciężko porównywać, jeśli chodzi o całokształt, ale
To była sama śmietanka, tak mi się wydaje, na tych zawodach.
niekoniecznie to jeszcze sama śmietanka, bo brakowało samych felów chociażby.
Ale tak, ale dużo było dobrych zawodników i były naprawdę bardzo dobre czasy.
Tak, tak. My oczywiście też jesteśmy bardzo zadowoleni z naszego występu, ale to zobaczycie już podczas tej relacji. Oczywiście jest to skrót zawodów, tak zwany highlights. Tak więc pierwszą rundę zaczęliśmy już w drugiej połowie pierwszej rundy. Pierwsza runda oczywiście należała do rozgrzewki, a w drugiej połowie zaczęliśmy się bardzo fajnie rozgrzewać. Tutaj oczywiście teraz jedziemy okrążenie razem z Danielem. I od razu mogę powiedzieć, że to będzie bardzo fajne, szybkie okrążenie.
A nie spodziewałem się tego.
Tak, a ja tak samo się nie spodziewałem, ponieważ tak jak właśnie powiedzieliśmy wcześniej, przyjechaliśmy tutaj z Danielem z takim zamiarem, po prostu żebyśmy po prostu potrenowali, sprawdzili się między sobą i między jeszcze resztą zawodników. Tak więc tutaj była bardzo fajna rywalizacja między nami, między mną i Danielem. No i tutaj Daniel pokazał pazurka w pierwszej rundzie. Oczywiście tą pierwszą rundę, mogę już powiedzieć, wygrał ze mną. Teraz jedziemy okrążenie z Mirkiem Boguszem, który tutaj walczy o najwyższe pozycje w tych zawodach. Oczywiście jest to zawodnik, który od bardzo dawna jest w samej czołówce. Zobaczymy teraz, jak mu wyjdzie to okrążenie.
No i mamy 36, 222 tysięczne sekundy. Tak więc bardzo fajny czas i dało mu to miejsce numer 7 po pierwszej rundzie. A teraz idziemy oczywiście z Piotrem Wiadernym.
A teraz idziemy z Piotrem.
Tutaj oczywiście będzie odpowiedź na czas Daniela. Z tego co pamiętam, cały czas patrzyłem, zerkałem na tą tablicę na prostej start meta i widziałem, że Daniel jest o wiele, wiele wyżej ode mnie.
A naprawdę byłem w dużym szoku, że tak mi dobrze idzie, bo akurat, jak wiecie, no jeżdżę gorzej od Piotra.
Tak, ale w tej pierwszej rundzie Daniel pokazał bardzo fajną formę. No ale jak widzicie, kończymy tą pierwszą rundę, widzimy się zaraz w drugiej.
Dobra, a teraz chciałem jeszcze powiedzieć, jakie były czasy, bo tylko 4 zawodników zjechało poniżej 36 sekund. Był to Ziejewski Adrian, Pasiewicz Karol, Grzybek Gabriel i Klonowski Max.
Tak, oczywiście jest to sama czołóweczka tych zawodów. Szkoda, że tylko tego dnia było mało tych zawodników, ale mówię, zaraz widzimy się w rundzie numer 2. Jak tam poszło? Nie najgorzej, jak na pierwszy raz po tak długiej przerwie, to mnie pokonał 1/10, więc spoko. My cię jako trening to traktujemy tylko, co nie? Więc nie ma ciśnienia w ogóle.
Dobra, gdzie?
Zmęczeni? No. I widzimy się w rundzie numer 2. Rozpoczynamy tą rundę razem z Danielem.
I Piotrem.
Tak, jest to okrążenie numer 6. Tutaj można powiedzieć, że to naprawdę bardzo fajna rywalizacja między mną a Danielem. Oczywiście tutaj Daniel w pierwszej rundzie pokazał fajnego pazurka. 0,2 sekundy lepszy od mojego czasu, czyli od Piotra.
Jakoś tak było, no.
Ale oczywiście tutaj ja nie daję za wygraną i będę chciał zrobić wszystko, żeby po prostu Daniela tutaj pokonać. Jednak to jest ta fajna braterska rywalizacja.
I o to właśnie nam chodziło, tak? Tego dnia.
Tak, chciałem właśnie też tutaj napomnieć, że tutaj wcześniej na poprzednich zawodach bardzo się spinaliśmy, ponieważ chcieliśmy się porównać do innych zawodników, którzy tutaj po prostu dużo jeżdżą, trenują, a nas tutaj nie było przez półtora miesiąca na tym torze.
Oj, długo tak, no.
Tak więc na razie skupiamy się tylko na rywalizacji między sobą.
Zobaczmy teraz jeszcze, jak Daniel sobie poradził podczas tego siódmego okrążenia i mamy najlepsze okrążenie dla Daniela podczas drugiej rundy. Zaraz zobaczymy, jaka będzie odpowiedź od Piotra.
A teraz jedziemy z Mirkiem. O, jakiś małą przerwę sobie robi.
Tak.
A chciałem też w tym momencie nadmienić, że Mirek zainwestował w nowy sprzęt, w nową kamerkę do nagrywania, co jest dla nas, Piotrze, bardzo ważne, prawda, jeśli chodzi o kanał.
Tak, ponieważ bardzo mocno patrzymy na jakość wizualną tego materiału całego na naszym kanale. Tak więc bardzo fajnie, że tutaj też Mirek stara się inwestować w lepszy sprzęt.
Duży plus.
Tak. Tutaj widzimy też, reszta kierowców też była widać, robiła sobie miejsce. A tutaj Mirek jedzie za samym Gabrysiem Grzybkiem. Tak więc bardzo fajna rywalizacja. Tutaj Grzybek sobie bardzo fajnie sobie radził. Jest to oczywiście bardzo szybki zawodnik. No i jak widzimy tutaj też bardzo całkiem spoko czasy. Przynajmniej u Mirka. Chciałbym też nadmienić, że nie udało nam się nagrać materiału z samego rekordu Mirka.
Rekordu.
Niestety wyszedł jakiś błąd w pliku, ale chciałbym teraz tutaj powiedzieć, też będziecie tutaj mieć napis, rekord Mirka wynosi 35 970 tysięcznych sekundy.
I liczymy na to, że Mirek niedługo nagra materiał
Z poprawy tego rekordu, tak.
z rekordu i będzie to nagrane i pokazane na naszym kanale.
Już podczas tych zawodów już był bardzo blisko tego, niestety brakowało 0,2 sekundy. No ale no niestety, takie życie.
A teraz mamy atak Piotra na mój czas.
Tak, i teraz zobaczymy, jak Piotr sobie teraz tutaj poradzi z odpowiedzią na czas Daniela, bo tutaj to jest ta rywalizacja między nami, tutaj myślę, że jest najważniejsza. No i widzimy tutaj Piotr już odpowiedział na czas Daniela. Już ten czas jest całkiem ok, ale widzimy, że tutaj jeszcze nie ma podświetlenia na zielono, tak więc tak, czekamy, zobaczymy, co teraz Piotr zrobi na tym okrążeniu.
Lecimy dalej.
Na okrążeniu numer 12. Widzimy tutaj jest całkiem ostra, dobra jazda. Z tego co pamiętam, to wiedziałem, że po prostu mam już te ostatnie szanse na to, żeby jeszcze coś zrobić, żeby jeszcze tego swojego brata pokonać.
To w swoim stylu, zawsze ostatnie okrążenie, najlepszy czas.
Tak, tak. No i mamy to, mam odpowiedź. Czas jest naprawdę bardzo fajny, bo zszedłem poniżej 37 sekund. Tak więc motywacja zrobiła swoje.
5 zawodników straciło swoje pozycje, ale 5 zyskało.
Zaraz zobaczymy na grafice, jak to wszystko wygląda. Ale już Wam teraz powiem, że Ziejewski Adrian nadal jest pierwszy, Pasiewicz Karol jest drugi, Klonowski Max jest na trzeciej pozycji, zyskał jedną pozycję. Gabriel Grzybek niestety stracił pozycję, a na piątą pozycję wskoczył Patryk Urbaniak ze stratą całkowitą po dwóch rundach z 663 setne.
Tak, jeszcze chciałem napomnieć, widzieliśmy tutaj też na ostatnim okrążeniu Mirek zrobił swój rekordzik podczas drugiej rundy, tak więc spoko.
Tysięczne, przepraszam, tysięczne.
Mirek, rób ty ten rekord swój w końcu, bo tak to się nowy wrzuci. <laughs> Masz ostatnią szansę. <laughs> Mogę życzyć powodzenia. Nie, dużej straty nie masz, no. Tutaj patrz, możesz kilku przeskoczyć, tylko 1/10, 0,2 Daniel. I już skakujesz zaraz, tak wyżej. A gdzie ja jestem?
16.
Uuu, to dużej straty nie ma między nami, 0,2 tylko, fajnie. Fajnie, spoko. Ja wiesz, daję gaz i jak hamuję. Widzimy się już w rundzie numer 3. Niestety podczas tej rundy nie będzie nagrywek z kamery Daniela, ponieważ
Coś tam się albo nie nacisnęło, albo coś jest jakaś awaria kamerki. Nie wiadomo, nie mamy po prostu tej nagrywki.
tak, niestety nie ma materiału z Daniela, kamery, no, ale teraz jedziemy ze mną, czyli Piotrem. Trzecia runda.
Wyglądała tak, że ja cały czas miałem siły do walki, chciałem cały czas te czasy poprawiać. Daniel już troszeczkę osłabł.
U mnie tak, niestety no, już osłabłem na siłach bardzo. Czasy były niby równe, ale już nie mogłem zrobić lepszego czasu niż podczas pierwszej rundy.
Podczas trzeciej rundy tutaj jeszcze cały czas chciałem wyśrubować jakieś rekordy. Po drugiej rundzie udało mi się przeskoczyć Daniela o... Nie, między nami była różnica jakoś wtedy 0,4 sekundy chyba, tak? Coś takiego.
No jakoś tak, no może możliwe. No.
Tak, oczywiście mogę już powiedzieć też to, że po trzech rundach skończyłem z przewagą 0,6 sekundy przed Danielem. O Mirku nie wspominamy, bo Mirek jechał w innej lidze. W tej wyższej oczywiście z tymi najlepszymi. Tutaj Daniel oczywiście miał też jeszcze swój najlepszy czas podczas okrążenia numer 11. Ale to już nie były te czasy, gdzie mógł już ze mną nawiązać tą walkę. Wracając do naszego tematu, chciałbym powiedzieć, że to były dla nas bardzo udane zawody, chociażby pod samym kątem treningu, ponieważ po półtora miesiąca przerwy udało nam się poprawić nasze czasy mi i Piotrowi o 3 sekundy, Danielowi o 4.
No jakoś około 4.
Tak więc jest to naprawdę bardzo duży przeskok dla nas. I mamy dużą motywację, żeby dalej walczyć i poprawić swoje czasy.
A był to ciężki wieczór, było mało zawodników, były bardzo krótkie przerwy między przejazdami, więc był bardzo męczący ten wieczór, naprawdę, tak, dokładnie.
Tylko dwie grupy. Intensywny trening. Tak.
Wszystko nas bolało na kolejny dzień.
Tak. No i to na tyle dzisiaj. I zapraszam Was na kolejne odcinki. Cześć.
I kolejne zawody Time Attack.
Tak, cześć.